Osiemnasta Dywizja Piechoty we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku wchodziła w skład samodzielnej grupy operacyjnej Narew. Otrzymała zadanie obrony około studwudziestokilometrowego odcinka pasa frontu wzdłuż Narwi, od miejscowości Kamianka do miejscowości Rudki. W jej skład wchodziły trzy pułki piechoty, trzydziesty trzeci, czterdziesty drugi i siedemdziesiąty pierwszy. Ponadto osiemnasty Pułk Artylerii Lekkiej oraz osiemnasty Dywizjon Artylerii Ciężkiej. Dowództwo nad oddziałem w sierpniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku zostało powierzone pułkownikowi Kosseckiemu. Kossecki karierę wojskową rozpoczął w armii rosyjskiej, gdzie zo-, gdzie dosłużył się stopnia sztabskapitana. W czasie walk na Bukowinie został ciężko ranny i utracił prawą rękę. Od września tysiąc dziewięćset siedemnastego roku do czerwca tysiąc dziewięćset osiemnastego służył w pierwszym Korpusie Polskim generała Józefa Dowbor-Muśnickiego. Do Wojska Polskiego wstąpił w listopadzie tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. W dwudziestoleciu międzywojennym pełnił funkcje głównie związane ze szkolnictwem wojskowym. W roku tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym został dowódcą dziesiątego Pułku Piechoty, w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym został mianowany dowódcą piechoty dywizyjnej w dwudziestej piątej Dywizji Piechoty w Kaliszu. Do dziesiątego września dywizja pod dowództwem pułkownika Kosseckiego prowadziła walki na linii rzeki Narew. Następnie, wobec groźby okrążenia, wycofywała się wzdłuż kierunku z Łomży przez Zambrów na Nur. jedenastego września nie powiodła się próba opanowania węzła komunikacyjnego Zambrów, który już wcześniej był zajęty przez Niemców. osiemnasta Dywizja Piechoty otrzymała rozkaz od dowódcy S G O Narew, generała Młota Fijałkowskiego, wycofania się w kierunku południowym. Po oderwaniu się od nieprzyjaciela dywizja miała skoncentrować się w rejonie Łętownica, a po krótkim odpoczynku ruszyć przez Andrzejewo, Czyżew na Nur. Rankiem dwunastego września pułkownik Kossecki na czele swych wojsk dociera tu, do Łętownicy. Poszczególne oddziały są już mocno wykrwawione po walkach, między innymi pod Nowogrodem, Łomżą i Zambrowem.
Dowódca do dyspozycji ma już tylko część z pierwotnego składu dywizji. trzydziesty trzeci Pułk, około tysiąca trzystu ludzi w rejonie Ostrożnego, Długoborza i Grzymał. Bezpośrednie wsparcie zapewnia mu dziewiąta bateria osiemnastego Pułku Artylerii Lekkiej. czterdziesty drugi Pułk, około tysiąca ludzi w rejonie Srebrnej. Wsparcie artyleryjskie, druga bateria Palu. siedemdziesiąty pierwszy Pułk Piechoty, tysiąc czterysta ludzi wraz z oddziałem Obrony Narodowej, dowództwo dywizji ze służbami i pododdziałami, około sześciuset ludzi w rejonie Łętownicy. Wsparcie artyleryjskie na kierunku południowym, osiemnasty Dywizjon Artylerii Ciężkiej na północ od zachodniej części Łętownicy, szósta bateria i pluton z piątej baterii w lesie Drogoszewo, osiemnasta bateria artylerii przeciwlotniczej oraz pluton artylerii piechoty z trzydziestego trzeciego Pułku Piechoty i działon haubic sto milimetrów z siódmej baterii osiemnastego Palu w rejonie Łętownicy. Ludzie byli ponad miarę zmęczeni, oddziały pomieszane. Od godzin piętnastej poprzedniego dnia brak było jakiejkolwiek łączności z dowództwem Samodzielnej Grupy Operacyjnej Narew i brygadami kawalerii. Dywizja pozostawała w odosobnieniu. Około godziny siódmej słychać było walki na kierunku Andrzejewa. O godzinie ósmej trzydzieści nadszedł meldunek od dowódcy szwadronu kawalerii, porucznika Roszkowskiego, informujący, iż piechota niemiecka w sile batalionu wsparta przez trzy czołgi i artylerię wyszła z kierunku Czyżewa i zaatakowała Andrzejewo. W tej sytuacji pułkownik Kosecki zdecydował się przystąpić do natychmiastowego ataku. Około godziny dziewiątej zebrał w środkowej części wsi Łętownicy oddział w sile batalionu, przemówił do zebranych i osobiście poprowadził atak. Jednocześnie zaalarmował artylerię znajdującą się w rejonie Łętownicy, żądając wsparcia ogniowego. Porucznik Władysław Wójcik tak relacjonuje przebieg walk.
Wzmocniony ogień szóstej baterii plutonem z piątej baterii obezwładni środki ogniowe wroga. Własna piechota osiąga stok wzniesienia na północ od Andrzejewa. W tym momencie wyszedł kontratak nieprzyjaciela wsparty silniejszymi niż dotychczas ogniem moździerzy i artylerii. Pułkownik Kossecki, prowadząc natarcie w pierwszej linii, w rogatywce i widoczny z daleka, pada ścięty ogniem ciężkich karabinów maszynowych. Własne oddziały, pozbawione dowódcy, zaczęły się cofać. Bateria kładzie silny ogień zaporowy. Nagle ogień baterii zostaje przerwany. Na moje pytanie, dlaczego bateria nie strzela? Krótka odpowiedź. Lotnik nad stanowiskiem.
Na to poszła w eter soczysta wiązanka żołnierskich słów, ponaglająca do natychmiastowego otwarcia ognia. Po kilku minutach wznowiony gwałtowny ogień baterii powstrzymał i przygwoździł kontratak niemiecki oraz osłonił już rozpoczęty paniczny odwrót naszego oddziału. Zdziesiątkowany oddział spłynął na południowy skraj Łętownicy, gdzie już zdążono sformować nową linię oporu.
W tym ataku polskiej piechoty pięć ran odniósł pułkownik Kosecki. Przed utratą przytomności wydał rozkaz znajdującemu się obok podoficerowi. Dowództwo ma objąć pułkownik Hertel. Powiedzcie pułkownikowi Hertlowi i szefowi sztabu, że dywizja nie może się poddać. Ma dotrwać do nocy, a później przebijać się grupkami, a nawet pojedynczo. Ciężko ranny dowódca pozostał na polu walki. Żołnierze byli przekonani, że nie żyje. Podejmowane próby zniesienia ciała do Łętownicy kończyły się niepowodzeniem. Dopiero podczas kolejnej próby przebicia udało się dotrzeć lekarzowi wraz z patrolem sanitarnym do dowódcy. Okazało się, że żyje. Został przetransportowany do punktu opatrunkowego, który znajdował się w mleczarni w Łętownicy. Tu został poddany zabiegom reanimacyjnym i odzyskał przytomność. Pułkownik Kosecki, mimo ciężkich ran, przeżył bitwę. Po jej zakończeniu trafił do niemieckiego szpitala polowego w Dmochach, następnie był leczony w Zambrowie i Białymstoku. Po wyjściu ze szpitala w Białymstoku w listopadzie tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku został w Brześciu nad Bugiem aresztowany przez N K W D. Jego dalsze losy nie są znane. Najprawdopodobniej został zamordowany na terenie Związku Radzieckiego. Jego symboliczny grób znajduje się w mauzoleum żołnierzy osiemnastej Dywizji Piechoty na cmentarzu w Andrzejewie. Pułkownik Aleksander Hertel, który po dotarciu Łętownicy zatrzymał się w tym domu, dowództwo nad dywizją przejął około godziny jedenastej. Hertel był oficerem o legionowym rodowodzie. Chociaż pierwsze szlify zdobywał jeszcze w armii carskiej podczas jednorocznej służby wojskowej. Po wyjeździe w roku tysiąc dziewięćset trzynastym na studia do Zurichu wstąpił do Związku Strzeleckiego. Gdy wybuchła pierwsza wojna światowa, wstąpił do, brygady, do pierwszej Brygady Legionów, gdzie służył w artylerii. Był dowódcą plutonu, następnie baterii.
Po kryzysie przysięgowym porucznik Aleksander Hertel trafił do obozu w Beniaminowie. W wojnie tysiąc dziewięćset dwudziestego roku w stopniu kapitana był dowódcą trzeciego Dywizjonu pierwszego Pułku Artylerii Polowej Legionów. W dwudziestoleciu międzywojennym pełnił między innymi następujące funkcje. Był dowódcą trzynastego Dywizjonu Artylerii Konnej we Lwowie, dowódcą szóstego Pułku Artylerii, Artylerii Lekkiej w Krakowie, dowódcą piątej Grupy Artylerii w Krakowie. W maju tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku został przeniesiony na stanowisko dowódcy piechoty dywizyjnej w osiemnastej Dywizji Piechoty w Łomży. Pułkownik Hertel po przejęciu dowództwa zdecydował ponownie uderzyć na Andrzejewo wszystkimi siłami piechoty przy wsparciu artylerii. Wydał rozkaz zajęcia podstaw wejściowych na południowym skraju Łętownicy. Ponieważ brakowało już oficerów liniowych, zginęli bądź byli ciężko ranni, na dowódców w natarciu wyznaczył oficerów sztabowych dywizji. Natarcie wyruszyło o godzinie czternastej trzydzieści. Około godziny piętnastej niemiecki kontratak z obu stron Andrzejewa zatrzymał polskich żołnierzy i odrzucił ich za pasmo wzniesień znajdujące się na północ od Andrzejewa. Tu przy silnym ogniu polskiej artylerii i ciężkiej broni maszynowej piechoty Niemcy stracili impet. O szesnastej Niemcy podejmują kolejną próbę, która zostaje udaremniona przez nawałę polskiego ognia artyleryjskiego. Widząc to, polska piechota podrywa się do walki i około godziny szesnastej trzydzieści odrzuca Niemców za wzgórze, odzyskując wgląd na Andrzejewo. Niewielkiemu oddziałowi udaje się przekroczyć linię rzeki Mały Brok między Andrzejewem a wsią Załuski Lipniewo. Niemcy wprowadzają do walki nowe oddziały. Wskutek kompletnego wyczerpania sił i amunicji około godziny siedemnastej polskie natarcie utknęło. W tej walce w stopę został ranny pułkownik Hertel. O godzinie osiemnastej trzydzieści walki ucichły. Próba przebicia się na Andrzejewo zakończyła się niepowodzeniem.